Czy powinniśmy prowadzić obowiązkową służbę wojskową?
Tak.
Tak, powinniśmy prowadzić. A dlaczego powinniśmy? Bo teraz jest y, nieobowiązkowa, jest tylko dobrowolna.
No. Znaczy, moim zdaniem to powinno wyglądać tak, skoro m- żyjemy mimo wszystko ob- e, przy wschodniej granicy, a wiadomo, jaka jest tam te, w tym momencie sytuacja. No i mimo wszystko lepiej być zabezpieczonym jak najlepiej jak możemy i żebyśmy byli jak najbardziej skuteczni mimo wszystko, co w tym robimy, e, co jakby co będziemy robić, bo no jednak jest to ciężka sytuacja dla wszystkich narodów wokół. No i jest trudno, szczególnie, że teraz wiemy, że nasze zasoby wojskowe nie są bardzo jakieś takie e, powszechne i e, jakby nie mamy tego dużo, czy czołgów, czy jakichś takich, wiadomo, jakichś nabojów i tak dalej, bo z tego, co mi się wydaje, to w Unii Europejskiej jesteśmy je, e, z jednych z narodów, co mamy tego najmniej. E, tak samo mówiąc o NATO, to też nie mamy jakby bardzo dużo tego, więc wydaje mi się, że powinniśmy bardziej o to zadbać przede wszystkim, jak i właśnie o tą służbę z- e, wojskową, jak i właśnie o zasoby nasze militarne, bo brakuje nam po prostu tego.
Mhm.
I czy coś więcej dodać do tego? No wydaje mi się, że nie. Sądzę, że tutaj koledzy mogą się popisać swoją wiedzą tak samo.
Dobrze, to jeszcze mam właśnie takie pytanie, ponieważ wiadomo, mężczyźni dołączają do wojska, to jest raczej oczywiste, a właśnie w sprawach, y, jeśli chodzi o kobiety, czy też powinny do, tak samo jak mężczyźni dołączać?
No, y, ja na przykład mam zdanie takie, że kobiety to już dobrowolnie, dlatego, bo mężczyźni powinni bronić naszego narodu, jak to było kiedyś, a kobiety jednak, no, nie, u, nie umniejszając im, są słabsze od nas.
Mhm.
No i też y, niektóre kobiety, matki y, chcą mieć potomstwo i chcą je wychowywać, a niekoniecznie muszą ginąć na froncie.
Dobrze. I jeszcze na przykład, y, co, czy uważacie właśnie, że takie te trzy miesiące, bo teraz jest to na, na trzy miesiące, nie będzie to takie, że jest to za krótkie i bardziej powstanie z tego tak, tak zwane w cudzysłowie mięso armatnie niż y, wyszkoleni, wyszkoleni jednostki?
Wydaje mi się, że to jest w zupełności e, za mało, bo no jednak trzy miesiące to tak, no, tak no, no tylko nauczyć się, jak trzymać broń.
Y, Co, mu- y, kanał YouTube, co mówią?
E, to no będzie za mało jakby tego czasu, wysta- no bo tak, w trzy miesiące jesteśmy w stanie się nauczyć, wiadomo, jak się ukrywać mimo wszystko, jak trzymać broń i może jak, e, t- t- jak mamy, załóżmy, w jakiej odległości cel, no to wiadomo, że skuteczność jest strzału. A mimo wszystko wydaje mi się, że tak rok, półtora, no wiadomo, że nie jesteśmy w stanie się wyszkolić na profesjonalnego tak, e, wojskowego, ale mimo wszystko, że mamy jakieś podstawy i możemy to wykorzystać jak i na froncie, jak i w celu obronny, niekoniecznie na froncie, ale też z tyłu. I też możemy pomóc na, e, jakby naszym kolegom e, z wojska, powiedzmy, że co mają robić, e, jak nie są aż tak doszkoleni, to po prostu możemy im pomóc w tym.
Dobrze, bo jesteście w okresie, w wieku takim właśnie dołączenia do wojska, ja, tutaj jeszcze do szkoły chodzicie, czy już pracujesz? Y?
Nie no, e, Ja ogólnie mam szesnaście lat.
Aha, czyli jeszcze jesteś właśnie przed tym okresem y, dołączenia, a czy będziesz właśnie dołączał do wojska, bądź któryś tutaj z twoich kolegów, czy planujecie takie...
Tak. Yy, Ja ogólnie, jeżeli mi na to pozwolą yy, możliwości i tak dalej, bo ogólnie mam pro, problem z nogami i tak dalej, to wydaje mi się, że no chciałbym, chciałbym dołączyć, bo pierwsza rzecz to będzie dla mnie, dla samego siebie duma. Yy, Po drugie, m- yy, moi tam dziadkowie i tak dalej, tata uczęszczali do tego wojska i tak dalej, więc yy, też wydaje mi się, że pójdę w ich stronę. Plus dodatkowo chcę bronić tego narodu, jak, jakim jest Polska, bo mimo wszystko no, mamy z- bardzo, naprawdę bardzo taką fascynującą historię i chcę jakby brnąć dalej z tą historią. Nie chcę się zatrzymywać.